Witam Was w kolejnym odcinku. Cóż to za wynalazek. Uniwar, kierunek Austria. Co to jest? Ja pierdzielę. Grubo.
sześćdziesiąt.
Więc tak, dojechaliśmy na miejsce. Przyjechaliśmy do awarii z Januszem. Przestał gadać. Dojechał na załadunek, na rozładunek. Jeszcze ma towar na pace, koks jakiś wiezie. I no już później nie chciał zapalić. Kabina powoli idzie do góry.
Nie nagrywałem po drodze, bo wiecie jak to jest. Jak się z kimś jedzie. Ogólnie trasa dosyć męcząca. Tylko sześćset pięćdziesiąt kilometrów z Radzionkowa tutaj. Ale mimo wszystko jakoś ciężko się jechało. No to wiecie, cały dzień na nogach. Potem po robocie jeszcze coś. No i wyjechaliśmy w sumie koło dziesiątej. Byliśmy tutaj na miejscu o godzinie... O godzinie której? No teraz żeśmy przyjechali o szóstej. Tym rozpraszają mnie niespodziewanie, niespodziewani goście. Najprawdopodobniej rozrusznik siadł. No ale tego się dowiemy za chwilę. Cewka na rozruszniku cyka, ten elektromagnes, który jest. Więc prąd dochodzi. Może chłopaki tutaj zaraz będą opuszczali kabinę. A ja wam powiem, jestem zachwycony tymi górami tutaj. Góry mi się zawsze podobały. Ale tutaj w Austrii naprawdę no super. Po drodze jak żeśmy jechali, no to zbytnio nie było dużo widać, bo, bo to była noc, ale jak będziemy wracać, to będzie czym na, nacieszyć oko. Także po chwilowej diagnozie już wiadomo, że rozruch jest dobry, któryś z kabli po prostu jest przyrdzewiały i nie ma styku, bo jak na krótko żeśmy tam podpięli i trochę papierem Janusz przeczyścił, to zatrybiło. Także teraz trzeba zlokalizować, który przewód, wyczyścić, podłączyć. No i w sumie szybka akcja. A ja tu cały czas patrzę i podziwiam piękne góry.
Skręć w lewo na rozwidleniu.